Siema, pokażę Wam, jak wygląda filtr Grayl. To jest coś takiego. Otrzymałem go od sklepu kolba.pl na ten wyjazd. Bardzo fajnej, prosty w obsłudze. Jak widzicie, płynie żur. Dzisiaj filtrujemy tak, że wyciągamy wewnętrzną część filtra, która jest osobną butelką na wodę. Tutaj mamy pojemnik. Tu ja, żeby do filtra nie dostawały mi się cząstki stałe, jak kamyczki, jakieś właśnie igliwia, które płyną w takiej niezbyt czystej wodzie, zakładam sobie bafa, nabieram wody. Dzięki temu od razu mi się to filtruje. Wszystkie te paprochy zostają na bafie. O. Proszę, mamy nasz pyszny żurek w filtrze. Wsadzamy filtr, odkręcamy ustnik i przeciskając filtrujemy wodę. On jest tak fajnie zbudowany, że jakby nie ma opcji, żeby zanieczyszczona woda dostała się do zbiornika, z którego będziemy pili. Jak widzicie, nie jest to wcale takie łatwe. Na jakimś forum jeden z kolegów spytał, jaki to ma sens, że na pewno nie filtruje to dokładnie, bo to przeciskanie będzie łatwe. No nie jest łatwe, jak widzicie, ja się na tym zapieram. I teraz tak, można odkręcić pokrywę, wam pokażę, jak to wygląda. Czysta woda już, więc odkręcam pokrywę, ustnik i patrzcie, czyściutka woda. Teraz możemy sobie to zakręcić, możemy naturalnie przelać do innego naczynia. To jest zdróweczko. Podczas całego wypadu teraz w Bieszczady używamy tego filtra. I powiem Wam, naprawdę mogę polecić. Woda ma normalny smak. Nie ma żadnych problemów z zanieczyszczeniami. No widzicie, jaka jest woda w potoczku. Wczoraj była konkretna burza i ulewa. Więc dzisiaj płynie żurek. Piję taką wodę od początku, czyli od 4 dni. Nie mam żadnych problemów, żadnej biegunki. Także później zakręcamy filtr. Możemy go przypiąć do pasa, do nerki, do plecaka. Zresztą ja go tak właśnie nosiłem, albo przypiętego na karabinczyku do nerki, do torby, bądź wisiał sobie przypięty po prostu do plecaka. No i cóż, to tyle. Jeszcze raz, filtr Grayl dostępny w sklepie Kolba. Także polecam, zapraszam. I cóż, do zobaczyska. Trzymajcie się. Na razie.